Cześć, jesteśmy w Kopenhadze. Dziś mam ze sobą bardzo wyjątkowych gości. Jest to zespół Elaiza, który reprezentuje Niemcy. Ale mówić będziemy po polsku. Jak to się stało, że to jest możliwe? Może Elżbieta nam wyjaśni.
Dzień dobry. <laughs> Ale się cieszę. To było tak. Moja mama jest Polką i studiowała operę i jazz w Polsce, we Wrocławiu. Moja cała rodzina jest we Wrocławiu. Ale poznała mojego ojca no, na Ukrainie. I przez to ja się urodziłam na Ukrainie, ale zawsze też byłam dużo w Polsce. No bo tam cała rodzina jest, no. Jak on umarł, to my z powrotem do Polski i tam moja mama poznała mojego ojczyma i on był Niemcem, <laughs> to my teraz żyjemy w Niemczech.
Czy możesz przedstawić twoje towarzyszki, członkinie zespołu?
My jesteśmy zespół Elaiza i to jest Natalia. Ona gra na basie, na kontrabasie i to jest Iwon i ona gra na akordeonie. No.
Wygrałyście niemieckie selekcje i to w taki dość niezwykły sposób, ponieważ dostałyście dziką kartę i wystąpiłyście na jednej scenie z takimi gwiazdami jak Oceana, The Baseballs, Unheilig i wygrałyście tę preselekcję. Jesteście teraz tutaj. Jak to było? Jak to się stało, że wam się to udało?
Tak naprawdę to my jeszcze nie wiemy, jak to się stało i dlaczego, ale my jesteśmy bardzo wdzięczne, że ludzie nam dali taką szansę.
Jakie wrażenia, pierwsze wrażenia z Kopenhagi?
Wielka scena, <laughs> naprawdę wielka. Ludzie są bardzo mili. Tutaj wszyscy są bardzo fajnie, to jest naprawdę, ESC to jest taka wielka rodzina. I poznaliśmy też Donatan i Cleo na wielkiej welcome party, to było tak fajnie, ale fajna dziewczyna. I wasze dziewczyny to nieźle wyglądają, co? <laughs> No i naprawdę bardzo ładnie, my też byliśmy trochę w Kopenhagenie. No i parę rzeczy widzieliśmy i na zakupy poszliśmy. Ja mam nową sukienkę, o macie. No i fajnie jest.
What do you think about Polish song this year? Have you heard it?
You can sing it so great.
Słowiańska krew. <laughs>
We like it very much, and we already met the Polish group, and they're very nice people.
Those are very beautiful also. Yeah.
And have you heard any other songs? Who is your favorite this year?
It's different because we have different <laughs> opinions and the Polish one and yeah. Also, me personally also like Iceland. Yeah.
It's so hard to say because this year they are so different and good artists and everyone got another show and it's so individual. Therefore, I think it's very hard to have got a favorite.
Yeah.
What is your goal to achieve here at the Eurovision Song Contest?
Yeah, to give our best and to reach a lot of people with our music, to transfer our emotions to the audience, and that's what we want to reach, I think. Yes.
Może dwa słowa o piosence. O czym ona jest? Co chcecie przekazać przez swój utwór?
Czasami jest bardzo ciężko decyzję zrobić. Albo polskie słowo, szukam, szukam, poczekaj, poczekaj, zaraz mam. Jaką drogę? Czasami jest też ciężko, jaką drogę człowiek sobie weźmie. I przez to ja myślałam, że to by był dobry temat dla piosenki i to właśnie to ja robiłam maturę i wszyscy do mnie lecieli i mówili: musisz studiować, a ja ludzie, ja chcę robić muzykę, nie? I się zdecydowałam dla muzyki, no i przez to myślałam, że to jest fajny temat i napisałam piosenkę.
To była wasza pierwsza piosenka, prawda?
To była naprawdę nasza pierwsza piosenka, która super, no, na próbie było wszystko super.
I don't understand if you what you <laughs> look at me. I can't understand. <laughs>
Is It Right was the first song of us who really functioned.
Yeah, I understand.
Yeah.
And you released the album, right?
Yeah, we released our album some weeks ago and we're so proud because of our first one. And it's called Gallery Album because every song is another picture and got another, yeah, transport another emotion. And we hope that people like it. Our colorful music.
Czy możesz pozdrowić polskich fanów? Będą mogli na ciebie głosować w sobotę podczas finału.
Chcą, nie muszą. <laughs> Nie, naprawdę ludzie, trzymajcie nam kciuki. Bardzo, bardzo Polskę kocham. Całą moją rodzinę pozdrawiam i bardzo was też serdecznie pozdrawiamy. Wasz zespół Elaiza.
Dziękuję bardzo, trzymamy kciuki.